Dziękuję, Szanowni Państwo. Ja przede wszystkim dziękuję za taką inicjatywę, za to, że jest miejsce, w którym możemy stawiać takie pytania, bo to daje szansę odnajdywania tych racjonalnych rozwiązań. Myślę też, że trzeba z dużą ostrożnością podchodzić do prób takiego uniwersalnego prawa dla wielu różnych podmiotów. Mamy to doświadczenie z ustawami samorządowymi, zwłaszcza z ustawą gminną, gdzie widać, jak różne są gminy i te wspólne dla wszystkich gmin rozwiązania często trzeszczą, bo Wrocław funkcjonuje często na tych samych warunkach jak małe gminy wiejskie. Dlatego w moim przekonaniu niekoniecznie trzeba uznać za porażkę to, że te próby takiego odgórnego ustanowienia wspólnych rozwiązań dla metropolii w Polsce to jest jakaś porażka. Bo przecież już sama ta definicja metropolii dość arbitralna jednak w polskich warunkach, bo przecież jakże różna jest sytuacja Wrocławia, Białegostoku, Rzeszowa, Krakowa, czy właśnie aglomeracji górnośląskiej. Tak? W związku z tym mam poczucie, że być może właśnie dużo właściwszą drogą będzie ta droga odrębnych ustaw dla poszczególnych aglomeracji. Przecież tak też są powoływane wyższe uczelnie. Każda ma trochę inny zakres działania. Tych aglomeracji nie jest w końcu aż tak dużo, tych metropolii nie jest aż tak dużo, a więc być może trzeba się zastanowić, na ile te metropolie mają jednakowe warunki funkcjonowania.